Siemano graczu, za chwilę zaprezentuję Ci kolejną porcję nowych gier na telefon. Lista, którą stworzyłem, ma w sobie wiele naprawdę dobrych tytułów, które mogą wpaść Ci w oko. Bardzo na to liczę, szczerze mówiąc, dlatego oglądaj do samego końca, by nie przegapić niczego, przy czym później możesz się dobrze bawić. Zanim przejdziemy do filmu, zasubskrybuj proszę mój kanał z dzwoneczkiem, dzięki czemu nie przegapisz żadnej super gry. Świetna gra F P S, nie wiem czy najlepsza, bo wiem, że wy macie swoich faworytów, jak na przykład Critical Ops czy Standoff dwa. Swoją drogą możecie dać znać w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony F P S na telefon. Jednak ten tytuł zachwycił mnie genialną grafiką i bardzo płynną rozgrywką, gdzie ja na średnim urządzeniu mogę w to grać bez żadnych lagów. Oprócz tego bardzo przejrzysty interfejs, oferujący wybór wielu trybów rozgrywki, które są do odblokowania poprzez zdobycie odpowiednich leveli. To, co się też mi mega spodobało, to upgrade swojego uzbrojenia. Do broni możesz dokupić wiele czadowych dodatków, które nie tylko wyglądają fajnie, ale w większości umożliwią ci lepszą grę i szybsze pozbywanie się przeciwników. Jest to świeży tytuł, który dopiero się rozwija, ale zdecydowanie jest to coś, co zasługuje na uwagę. Mam nadzieję, że ten F P S przypadnie ci do gustu tak samo jak mnie i spędzisz przy nim wiele fajnych chwil. Wow, wow, jeszcze raz wow. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, od czego zacząć, wiesz? Po pierwsze to zakochałem się od razu w głównej bohaterce. Bije od niej taki głód walki, nieprzenikniony mrok i głęboki dekolt. <laughs> Fajnie, bo nasza postać nie jest niezwyciężoną wojowniczką, wręcz przeciwnie, jest słaba i w pierwszej scenie widzimy, jak ostro dostajemy po dupie. Jesteśmy zmuszeni nawet nawiązać jakiś pakt z mroczną istotą, żeby zdobyć moc, a i tak to wcale nie oznacza, że przeciwnicy staną się papierowi. Czuć to wyzwanie na każdym kroku i taką niepewność co do losów rozgrywki. W trakcie zabawy zdobywasz punkty doświadczenia i wchodzisz na kolejne levele, ulepszając trochę swoją Rachel, czyli główną bohaterkę. Oprócz tego dostajesz karty sługusów, których możesz przywołać na pole bitwy. Bez nich mielibyśmy już całkowicie przerąbane, uwierz. I tak przechodzimy poziomy, twórcy stawiają przed nami kolejne wyzwania, poznajemy fabułę, odkrywamy mapę. Jest naprawdę fajnie. Chyba dokupię sobie nawet solidną pamięć, żeby nie musieć odinstalowywać tego tytułu. Baw się dobrze. W momencie testowania gry wleciała mi mucha do pokoju. W tej sytuacji przydałby się bez wątpienia człowiek pająk. Na szczęście wyszła z nim ostatnio nowa gra. Tytuł w swoich zasadach jest banalnie prosty i niesamowicie zabawny. Albo po prostu tylko ja mam taki głupkowaty humor, nie wiem. Chodzi o to, że naszym zadaniem jest latać, poruszać się za pomocą sieci wystrzeliwanych z nadgarstka oczywiście. Zahaczamy tutaj o punkty na niebie i musimy robić to w taki sposób, by jak najlepiej rozbujać naszego pajączka i jednocześnie uchronić go przed pierdyknięciem w jakąś przeszkodę. Wydawałoby się to bardzo proste, ale tutaj trzeba mieć naprawdę dobry timing, żeby dotrzeć cało do końca poziomów. Serdecznie polecam, bo jest to taka bardzo lekka produkcja, która może na chwilę zabić twoją nudę.
Dzięki tej grze tacy kurduple jak ty i ja, chociaż w sumie możesz być wyższy ode mnie, <laughs> daj znać w komentarzach, ile masz centymetrów, oczywiście <laughs> bez skojarzeń. No a więc ci, którzy nie potrafią grać w kosza, choć lubią w niego grać, mogą się tutaj nieźle pobawić, bo gra oferuje serię rzutów z różnych odległości i z różnymi wyzwaniami do wykonania. Są one proste, ale wyzwalają w głowie gracza myśl, co ja nie dam rady? I właśnie wtedy zaczyna się zabawa i z pozoru prosta gra zamienia się niemal w grę taktyczno-zręcznościową. Jak na dłoni po każdej sesji rzutów masz dostępny swój wynik, swoje aktualne najlepsze statystyki oraz masz zadania do wykonania, za które oczywiście dostajesz nagrodę. Ja mam dwie lewe ręce i zero zmysłu takiego, żeby wybrać jakiś tor lotu piłki. Mam tak chyba od urodzenia, jeżeli chodzi o tą koszykówkę, ale ty na pewno poradzisz sobie tutaj lepiej. Powodzenia, mordeczko. Rozszerzona rzeczywistość to nowy bajer, który staje się coraz bardziej popularny. Jeżeli połączymy to z jeszcze bardziej popularnym Minecraftem, wyjdzie nam z tego niezła mieszanka wybuchowa. Ta gra jeszcze nie wyszła, w tym momencie możecie jedynie wstępnie się zarejestrować. Chciałem wam to teraz przekazać jako taką ciekawostkę, w co niedługo będziemy mogli sobie grać. Dzięki temu tytułowi będziesz mógł przenieść kwadratowy świat Minecrafta do naszej rzeczywistości. Teraz będziesz mógł podzielić się swoimi budowlami w prawdziwym życiu. Ludzie na pewno znajdą sposób, by świetnie wpasować te piksele do rzeczywistości, dzięki czemu będziemy mogli podziwiać naprawdę imponujące dzieła. Minecraft to oczywiście też kooperacja, więc swoją przygodę będziesz mógł przeżyć razem ze znajomymi. Ta technologia jednak wymaga dobrego sprzętu, więc jeżeli będziesz chciał się w to pobawić w dniu premiery, no to będziesz musiał wymienić swojego smartfona, no chyba że masz już dobry sprzęt, wtedy pozostaje już tylko czekać. Wiem, że około dziesięć procent mojej widowni to dziewczyny, więc chciałbym zrobić teraz wielki ukłon w stronę płci pięknej i zaprezentować grę, która bardzo prawdopodobnie się wam spodoba. Moja dziewczyna często gra właśnie w tego typu interaktywne historie i potrafi się nieźle wkręcić w to wszystko, jakby po prostu oglądała film albo co najmniej czytała książkę, więc przygotujcie się, drogie panie, że tutaj może dziać się naprawdę wiele. I rzeczywiście wiele tu jest, są nawet treści przeznaczone dla trochę starszej widowni, także pikanteria gwarantowana. Tym bardziej, że każde słowo w tej opowieści jest po polsku, więc problemu ze wczuciem się nie będziecie miały żadnych. Nie mogę zbyt wiele mówić, co znajduje się wewnątrz gry, bo nie chcę popsuć zabawy, ale produkcja ma śliczną grafikę, nawet taki trochę mroczny, tajemniczy klimat, a w ogóle ścieżka dźwiękowa zawsze dopasowana jest do sytuacji. Serdecznie polecam.
O proszę, kolorowy i ciekawy kliker. Daj znać, czy lubisz takie gry, bo według mnie mają one w sobie taką niepojętą magię, która potrafi wciągnąć na wiele godzin grania bez przerwy. To niebezpieczne i intrygujące. Tak naprawdę tutaj nie robimy nic oprócz klikania w ekran, ale zabawa, <laughs> kurde, i tak jest przednia. Myślę, że to głównie przez to, że mamy natychmiastową informację zwrotną, skutki naszych działań od razu widać na ekranie. Wiemy też, co musimy zrobić, by było lepiej i za wszelką cenę chcemy osiągnąć właśnie więcej. Tym razem twoje klikanie będzie miało znaczenie na terenach Dzikiego Zachodu, gdzie otworzysz kilka swoich biznesów. Oczywiście masz na karku swojego odwiecznego wroga, który chce pokrzyżować twoje plany i cały zysk skierować oczywiście do siebie. Takie tam mini dodatki, a cały schemat rozgrywki jest bardzo podobny do reszty gier tego typu. To po prostu bawi i mam nadzieję, że ciebie też będzie. Bardzo fajna gra, która wyszła niedawno, moi kochani. Nawet nie jest całkowicie oryginalna, bo tą mechanikę zabawy możemy zobaczyć już w kilku innych grach, gdzie naszym zadaniem jest obrać tor lotu kuli i eliminować nią przeciwników na mapie. Ten tytuł jednak ma w sobie coś więcej, nie umiem tego opisać, ale moim zdaniem jest w jakiś sposób lepszy. Przechodzimy tutaj sobie poziomy, gdzie w bardzo chytry i przemyślany sposób oddajemy strzały. Na początku banalnie prosto jest pozbyć się rywali, jednak z czasem przechodzimy poziomy, w których ciężko jest nie oberwać. Wkurzający jest jednak fakt, że gra wymaga stałego połączenia z internetem i zalewa nas falą reklam niemal po każdym poziomie. Moim zdaniem to duża przesada i przeszkadza to w rozgrywce, niemniej jednak na chwilę nudy jest to bardzo dobry tytuł, bo łączy relaks ciała z treningiem umysłu. Dobrej zabawy i oby udało ci się obejść jakoś te reklamy. Kurde, powiem ci, że wchodzisz do gry, nie zdążysz jeszcze nawet niczego kliknąć, a tu już od wejścia wita cię zarąbista muzyczka z okrzykami kibiców w tle. To naprawdę tworzy fajny, piłkarski klimat, który motywuje gracza do zabawy. Chwilę potem wybierasz swojego zawodnika, zapisujesz swoje nazwisko na koszulce i ono rzeczywiście cały czas tam się znajduje podczas rozgrywki. Cała zabawa polega na tym, żeby rozgrywać akcje swojej drużyny. Gra stawia cię w określonej sytuacji boiskowej, a twoim zadaniem jest tak ją rozegrać, by piłka znalazła się w siatce. Gra dzieli się na kilka rozdziałów, każdy z nich wypełniony jest poziomami do przejścia, zdobywa się w nich gwiazdki, w każdym meczu możesz e, zdobyć ich trzy, wystarczy, że wypełnisz wszystkie wyzwania, jakie postawili przed tobą twórcy w danym spotkaniu. Jeżeli zbierzesz odpowiednią ilość gwiazdek, możesz przejść do kolejnego rozdziału swojej kariery. Bardzo ciekawy pomysł na grę, kiedyś już coś takiego oczywiście widziałem, ale lubię tego typu gry piłkarskie, bo są emocjonujące i widowiskowe, no i sporo od nas zależy na boisku.
Kurczę, na początku myślałem, że jest to giera, w której trzeba trafić do tej takiej dziury w stole. Znacie to, często pojawia się w salonach gier. Możecie dać mi w komentarzach, jak to się dokładnie nazywa, bo już nie pamiętam. Ale dobra, okazało się, że mimo że akcja dzieje się na podobnym stole, to jednak warunki zwycięstwa są zupełnie inne. Twoim zadaniem będzie przechwycić krążek, który będzie wtedy do ciebie przywiązany jakby taką liną. Ty masz wymierzyć i uderzyć nim w kolorowe kafelki rywala z naprzeciwka. Oczywiście jednocześnie masz za zadanie bronić tych za swoimi plecami. Krążek potrafi latać jak wariat po tym stole, więc zadanie utrzymania swoich kafelków w całości jest trudne, ale to dobrze, bo wzrasta dzięki temu wyzwanie i cała frajda z rozgrywki. Cała gra opiera się na przechodzeniu poziomów, mam nadzieję, że skill ci będzie sprzyjał i przejdziesz ich wiele. Powodzenia! Kolorowa, ciekawa i dynamiczna gra zawierająca w sobie elementy taktyczne. Główny zamysł tej produkcji prowadzi ku temu, by toczyć bitwy. Do dyspozycji masz dowódców, którzy swoim rozmiarem i umiejętnościami przypominają bardziej czempionów, powiem ci. Masz trzy rodzaje jednostek. Piechotę, która ma cienką zbroję i dobrze nadaje się do wysłania na pierwszy ogień przeciwko kawalerii. Kawaleria natomiast jest niezwykle szybka i idealnie potrafi zaskoczyć oddział łuczników wroga. Łucznicy za to świetnie radzą sobie w zestrzeliwaniu szarżujących w pierwszej linii piechurów. No i widzisz, tak każdy na każdego ma jakiegoś haka. Oprócz dynamicznych oddziałów masz do dyspozycji również katapultę, support leczniczy i jeszcze coś, co wzmocni zadawane obrażenia. Do tego dochodzą specjalne umiejętności twojego czempiona i wychodzi z tego naprawdę spora mieszanka, którą możesz taktycznie wykorzystać. I tak toczysz potyczki, przechodzisz levele, zaliczasz je na trzy gwiazdki, a przy okazji wypełniasz stawiane przez grę wyzwania. Dobra zabawa, naprawdę, polecam. Wasza wysokość, orki najechały nasze ziemię. Musimy natychmiast uderzyć. Takim raportem zaczyna się ta giera. Jak się domyślasz, jesteś władcą, posiadasz na własność swoją twierdzę, a wokół ciebie krążą doradcy i dowódcy, którzy posłużą ci radą i wykonają rozkaz, kiedy tylko chcesz. Twoim zadaniem będzie zarządzać wszystkim, co dzieje się wokół twojego terenu. Tak jak w każdej grze ekonomicznej, masz za zadanie zlecać budowy, rozwijać osadę i dbać o bezpieczeństwo mieszkańców. Gra jest kolorowa, przejrzysta i w całości po polsku. To wszystko, a w szczególności to ostatnie, pozwoli ci cieszyć się rozgrywką i wkręcić się w ten średniowieczny klimat. Gra jest bardzo rozbudowana, dzięki czemu możesz mieć tu możliwość spędzania wielu godzin i prawdopodobnie jeszcze będzie ci mało. Mam nadzieję, że lubisz takie tytuły, bo możesz się tu dobrze bawić. Na teraz to tyle, ale czeka cię jeszcze wiele gier, których nie możesz przegapić. Kliknij w playlistę i przenieś się do świata mobilnej rozrywki. Do zobaczenia, mordeczko, mam nadzieję, że już za chwilę. Yo!